Dzień dobry, ja się nazywam Michał Waliszewski, a to jest kolejny program na moim nowym kanale Świat Nie Śpi M. Waliszewski. Ten program dotyczy wyborów do Parlamentu Europejskiego, które odbędą się w Polsce już w najbliższą niedzielę, ale na przykład w Holandii odbywają się już dziś, czyli w piątek. Program jest nagrywany bezpośrednio przed rozpoczęciem ciszy wyborczej, to znaczy jest godzina dwudziesta dwadzieścia. I teraz chciałem, zanim jeszcze przejdziemy do warstwy merytorycznej, gorąco zachęcić do subskrybowania tego kanału, komentowania, lajkowania, tak aby te zasięgi rosły i więcej osób mogło, mogło obejrzeć tego typu materiały. Jest to dzisiaj liberalny punkt widzenia na najbliższe wybory do Parlamentu Europejskiego i przedstawię w nim przede wszystkim w tym materiale dwie kwestie. Pierwsza mianowicie, jak najprawdopodobniej będzie rozkładał się jak najprawdopodobniej będzie rozkładał się podział mandatów w Parlamencie Europejskim, a druga to kwestia, to kwestia tego, dlaczego warto jest iść głosować w tych wyborach, o czym najważniejszym Parlament Europejski zadecyduje. Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób działa nasze myślenie, chyba najpierw przedstawię kwestię drugą, to znaczy czym zajmuje się Parlament Europejski i dlaczego warto jest w tych, w tych wyborach wziąć udział. Więc rzecz podstawowa, Parlament Europejski oczywiście jest częścią legislacji Unii Europejskiej, tak? Czyli mamy w konkretnych kontekstach, zależnie od tego, o mm, jakim trybie działania będziemy mówić, no to jest działanie takie, w którym to Parlament Europejski, Komisja Europejska i Rada Europejska, czyli Rada Europejska, nie mylić z Radą Unii Europejskiej, nie mylić z Radą Europy, to znaczy Rada Europejska to jest tak, gdzie są przywódcy państw, tak jak na przykład od nas jest to premier, z Niemiec to jest kanclerz, z Francji to będzie prezydent. Dalej, Rada Unii Europejskiej to jest rada, w której zasiadają ministrowie spraw zagranicznych państw unijnych, a Rada Europy, no to jest to zgromadzenie ogólne, można powiedzieć, które nie jest częścią instytucji unijnych, tylko należą do niego także państwa pozaunijne, państwa europejskie. Są tam pewne wymagania, ale to są bardzo niskiego poziomu wymagania, to znaczy na przykład brak kary śmierci. To jest jakby podstawa. Rzecz następna, o czym tak naprawdę Parlament Europejski decyduje. Otóż decyduje między innymi o budżecie i o składzie Komisji Europejskiej. Komisja Europejska, która jak wiemy jest czymś w rodzaju rządu unijnego, tak, który, gdybym ja bym porównywał, to Parlament Europejski byłby naszym Sejmem, Rada Europejska byłaby naszym Senatem, ale z prawem weta, a Komisja Europejska byłaby rządem. Tak, w taki sposób bym, bym na to, bym na to patrzył. Można by też ewentualnie porównać Radę Europejską do kolegialnego prezydenta. Tak czy inaczej Rady, Euro- Rady Europejskiej tu wybierać nie będziemy, ponieważ to są przywódcy krajów i o tym się decyduje w wyborach państwowych. Komisja Europejska natomiast jest wybierana poprzez oba te ciała, Parlament Europejski i Radę Europejską. Mianowicie Rada Europejska musi przedstawić odpowiedniego Kandydata, do, który będzie przewodniczącym Komisji Europejskiej, który po zatwierdzeniu później wraz z, w konsultacjach z Radą Europejską przedstawia kolejnych kandydatów, no bo każdy kraj, niezależnie od tego, czy jest w większości parlamentarnej, która będzie najprawdopodobniej opierać się na E P P, czyli na Europejskiej Partii Ludowej, do której należą między innymi, no właściwie głównie można chyba tak powiedzieć, z polskich partii Platforma Obywatelska i P S L, to Parlament Europejski będzie musiał zatwierdzić następnie, a także wcześniej przepytywać kandydatów do Komisji Europejskiej. Kandydatów, którzy są, nie są tworzeni, kandydatów, którzy są na danych, będą na danych stanowiskach kandydatami dopiero wtedy, kiedy Rada Europejska i przewodniczący Komisji zatwierdzony przez Parlament Europejski dogadają się do tego, co, kto to powinien być. I nawet jeśli dany kraj nie jest w tej większości, tej większości parlamentarnej, nawet jeśli nie ma tam swoich przedstawicieli, to i tak będzie miał prawo do swojego miejsca w tejże Komisji Europejskiej, ale skład komisji później musi zatwierdzić, zatwierdzić Parlament Europejski. Czyli to tak naprawdę od Parlamentu Europejskiego będzie zależne, kto w tej komisji będzie. Czyli nawet jeśli na przykład Viktor Orban przedstawi kogoś bardzo skrajnego, to Parlament Europejski po prostu na niego po prostu się na tego kogoś nie zgodzi. I to jest właśnie ta kwestia, która będzie decydowana na tym poziomie. Na tym poziomie, czyli Parlamentu Europejskiego, jest też decydowane to, czy to, w jaki sposób będzie wyglądał budżet roczny, a także budżet siedmioletni. Następne negocjacje no, zaczną się no już niedługo tak naprawdę, ponieważ obecny budżet Unii Europejskiej jest do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a kadencja najbliższego Parlamentu Europejskiego skończy się w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, czyli to ten Parlament Europejski, który wybierzemy, będzie decydował o budżecie. No i teraz tak, jeżeli wybierze się partie, które będą chciały, żeby ten budżet był niższy lub będą sprzeciwiały się pewnym, pewnemu rozwojowi, pewnemu rozwojowi Unii Europejskiej, to jest dość oczywiste, że jeśli te partie będą miały więcej mandatów, no to wtedy ciężej będzie o właściwy konsensus. No bo też pytanie jest, i tu trochę przechodzimy już do tego, jakiej wielkości są odpowiednie frakcje w Europarlamencie. No i tutaj właśnie będę podpierał się w tym momencie przewidywaniami przewidywaniami Europe Elects, które stwierdza, że w tym nowym siedmiuset dwudziestomiejscowym Parlamencie Europejskim, ponieważ Parlament Europejski zwiększy się teraz o piętnaście miejsc właśnie do poziomu siedemset dwadzieścia, także jeśli Państwo za chwilę, kiedy Państwo zobaczą wszystkie te tabelki, właściwie dwie chyba tutaj postaram się, postaram się umieścić, ponieważ ja jeszcze patrzę na tą trzecią, ale to jest ciężki, ciężkie, ciężkie stwierdzenie tego, czy ta trzecia powinna aż tak bardzo być eksponowana, z uwagi na to, że to jest, to jest kwestia tego, jakie partie zdecydują się być w jakiej frakcji. No bo to też trzeba wyjaśnić. Mamy różne frakcje i na przykład dwie partie u nas, czyli Platforma i P S L, należą do E P P.
PiS należy do E C R-u. Nowoczesna i Trzecia Droga, wiem, że miały należeć obie do Renew, do liberalnej Renew Group, ale czy to się podtrzyma, to ja bym był z tym, ja byłbym z tym ostrożny tak naprawdę. Według mnie tej pewności stuprocentowej w tej kwestii nie ma. Dalej mamy, dalej mamy jeszcze oczywiście Lewicę i w Polsce jeszcze najprawdopodobniej wejdzie do Wejdzie do tego Parlamentu Europejskiego także Konfederacja. Niestety, niestety prawdopodobnie tak się stanie, że wejdzie. Małe są szanse na to, żeby coś się wydarzyło, aby mieli nie wejść. Ja wręcz przewiduję, że oni mogą zająć trzecie miejsce, ponieważ wyborcy partii skrajnych, skrajnie wrogich Unii uważają to wręcz za priorytet, żeby zagłosować w takich wyborach. Więc tym bardziej jako liberał zachęcam do tego, aby nie oddawać im pola i nie zostawić tej frekwencji na poziomie jakimś bardzo niskim, gdzie ich głos będzie po prostu ważył więcej. Do ich może zagłosować po prostu tyle samo, co zagłosowało na tę skrajną, na tą skrajną partię, czyli Konfederację. Ilu na nich zagłosowało w ostatnich wyborach i samorządowych, i do Parlamentu Polskiego, ale po prostu przez niższą frekwencję, ale wyższą mobilizację w tej grupie może nastąpić sytuacja, że dostaną nieproporcjonalnie wysoki, wysoki wynik, a to też będzie miało wpływ oczywiście na relacje w polskiej, w polskiej polityce i tym, co będzie bardziej wsłuchiwane przez polityków rządzących. Jeśli politycy rządzący zobaczą, że ta skrajna prawica jest wysoka, to będą starali się jej odebrać część część elektoratu i tym samym zabrać część postulatów, czyli będą de facto realizować postulaty, postulaty takich partii. Więc trzeba oczywiście zadbać o to, żeby ta scena polityczna nie przeszła dalej w naszych warunkach na scenę skrajnej, skrajnej prawicy, gdzie ja osobiście za tak naprawdę skrajną prawicę uważam już E C R, czyli także PiS, oczywiście tą dziwną Tą, tą dziwną organizację, którą jeszcze nie można nazywać jej przestępczą, mianowicie tą partię Zbigniewa Ziobry, suwerenno-solidarną Polskę i nie wiadomo co jeszcze. No to jest jakby jedna rzecz. No i teraz przechodzimy oczywiście do wielkości tych partii, które są w Europarlamencie. No i jak Państwo teraz widzą, tu musiałem, proszę Państwa, zrobić małe cięcie, ponieważ bym pokazał nie ten slajd, który był konieczny, a ten slajdem, który jest dla Państwa odpowiedni, będzie ten, który właśnie Państwo widzą, mianowicie bez kolejnych negocjacji wewnątrz frakcji, wewnątrz frakcji w Parlamencie Europejskim na dzień dzisiejszy tak by to wyglądało, gdyby były takie wyniki, jakie przewiduje Europe Elects. Mianowicie na pierwszym miejscu byłoby to E P P ze stu osiemdziesięcioma trzema mandatami, niecałe sto czterdzieści dla lewicy, niecałe dziewięćdziesiąt dla liberałów. Kolejny, czyli ten czwarty, to jest jakby mieszanina wszystkich tych ruchów, które dzisiaj nie należą do żadnej frakcji w Parlamencie Europejskim. Między innymi widzimy tutaj e, chociażby Fidesz, A F D, ale też na przykład Ruch Pięciu Gwiazd. Dopiero za nimi jest E C R e, z ponad siedemdziesięcioma mandatami i z niecałymi siedemdziesięcioma I D, czyli już zupełnie skrajna prawica, do której jeszcze niedawno A F D należało. Niecałe sześćdziesiąt mandatów dla Zielonych i niecałe czterdzieści dla skrajnej lewicy. W tych wyborach trzeba uzyskać większość mandatową, która będzie wynosiła trzysta sześćdziesiąt jeden mandatów, ponieważ została, przepraszam, trzysta sześćdziesiąt jeden, tak, trzysta sześćdziesiąt jeden, bo siedemset dwadzieścia obecnie został zwiększony Parlament Europejski o piętnaście, o piętnaście miejsc z siedmiuset pięciu do siedmiuset dwudziestu, dlatego będzie widać na tym kolejnym slajdzie, zresztą Państwu właśnie go zaprezentuję, tutaj zmiany w tym, jakie frakcje będą posiadały odpowiednie, odpowiednią liczbę mandatów i jakie te zmiany są w, w te ostatnie, w te ostatnie pięć lat. I jak widać, jest to trzydzieści mandatów więcej dla tych, którzy są dla tych, którzy są poza tymi frakcjami, no ale to jest też właśnie kwestia też chociażby decyzji o tym, że A F D w tym momencie już nie jest częścią I D. I D jest na osiem mandatów na plus, E C R na sześć, E P P na pięć. Widać przede wszystkim spadki dla zielonych, w dalszym ciągu dla liberałów. No to jest tutaj też efekt tego, że zmniejszyło się poparcie dla partii Macrona, a ona stanowi trzon partii tego ugrupowania, tej frakcji liberalnej, frakcji liberalnej w Parlamencie Europejskim i pewien spadek w S N D, czyli wśród lewicy. I mam dla Państwa jeszcze jeden slajd, to jest mianowicie slajd, który mówi tutaj o tym, jak według Europe Elects będą wyglądały te grupy, gdyby pewne negocjacje się powiodły. Mianowicie e, łączy on tutaj E C R i I D i odnosi w ogóle A F D i część skrajnej prawicy, że ona będzie łączyć się mm, właśnie z A F D, a ta mm, prawica, która jeszcze nie jest faszystowska, będzie łączyć się ze sobą, mianowicie, że panie Le Pen i, e, i mm, pani Melloni, że będą razem prowadzić tę grupę. No i teraz tak, pani Melloni akurat, e, czyli premier, e, premier Włoch, wydaje się być w bardzo dobrych stosunkach z Ursulą von der Leyen, więc jeśli ona miała być kandydatem, no to jest pytanie, z kim tak naprawdę E P P wejdzie, wejdzie do koalicji. Według mnie no to pewnikiem jest to, że w tej koalicji będą liberałowie, co oznacza, że zgodnie z tym konkretnym podziałem mówilibyśmy o około dwustu siedemdziesięciu mandatów dla połączenia grup centrowych. No a potrzeba do tej większości im będzie jeszcze dziewięćdziesięciu. No i teraz tak, jest możliwość tego, że właśnie jeszcze w ogóle z tego połączenia I D i E C R-u wy-, wyodrębni się jakaś grupa, która byłaby gotowa poprzeć, która byłaby go, gotowa poprzeć Ursulę von der Leyen. Jest też możliwy podział w europejskiej lewicy. To by oznaczało, że ta bliżej centrolewicy grupa i ta bliżej centroprawicy, ale jednak dość twarda prawica, mogłyby wesprzeć Ursulę von der Leyen bez konieczności rozmawiania z całą frakcją e, skrajnej prawicy czy lewicy w ogóle. No i to jest oczywiście sytuacja, w której nasz głos dziś będzie, znaczy dziś, to znaczy w niedzielę, będzie decydował o tym, będzie decydował o tym, czy, e, czy E P P będzie mogło sobie dobierać posłów, powiedzmy, w jakiej liczbie, o w ten sposób powiedział, i jak bardzo skrajnych, bo to będą bardziej lewicowo w jakiś sposób nastawieni ludzie lub bardziej prawicowo w jakiś sposób nastawieni ludzie, którzy będą w miarę blisko centrum. I teraz, jeżeli tych głosów, tych mandatów będzie potrzeba mniej, to automatycznie są to, będą to osoby bliższe samemu centrum. Będzie większa szansa dyskutować z nimi. To znaczy, jeżeli ten wynik mandatowy będzie bliższy, powiedzmy, żeby wspólnie liberałowie i E P P mieli bliżej trzystu niż dwustu pięćdziesięciu mandatów, no to mówimy tak naprawdę o kilkudziesięciu mandatach, czyli o jednej dużej partii. Tak, o jednej naprawdę dużej partii, która, czy właściwie dwóch dużych partiach, które razem mogłyby tyle mandatów wnieść. Więc to jest powód, dla którego warto iść głosować w tych wyborach, aby nie dopuścić postaci skrajnych. I pamiętajmy też, że nie cała lewica w Europie jest jednoznacznie antyrosyjska. To też trzeba to sobie powiedzieć jasno, bo chociażby były premier, były premier Włoch, pan Renzi, miał pewne powiązania z rosyjskim biznesem w pewnym momencie, prawda? A jest on częścią, jest on częścią tej grupy. Mamy też przedstawicieli na przykład, mamy też przedstawicieli, hmm, oczywiście, nie jestem pewien, czy oni są tutaj jeszcze wliczani, ale i możliwe, że są, bo to były partie jedynie zawieszone, czyli Hlasu czy partii Smer Roberta Fico, prawda? One zostały zawieszone w tych prawach, w tych prawach członka, no ale biorąc pod uwagę, że tutaj te spadki, te spadki lewicy są tylko o cztery mandaty, no to śmiem twierdzić, że według tego założenia Smer i Hlas są w tej koalicji. No nie do końca, myślę, chciałaby, chciałoby to Centrum Europejskie polegać na takich głosach właśnie jak mm, tych partii lewicowych z różnych krajów dawnego bloku wschodniego, bo one nie zawsze są tym, w co przekształciła się lewica, w co przekształciła się lewica u nas. To są chyba najważniejsze punkty, które mogłem Państwu dzisiaj przedstawić, czyli to, dlaczego Parlament Europejski jest ważny, to, jakie, jak wyglądają obecnie sondaże w Europie. Ze swojej strony mogę powiedzieć tylko, że choć sam jestem liberałem i na pewno wybiorę między tak naprawdę przedstawicielami E P P i Renew, i Renew Group, no to oczywiście tych widzów, którzy są za partiami bardziej lewicowymi, również zachęcam do pójścia na wybory, ale wzięcie pod uwagę tego, na kogo się głosuje, bo ważne jest to, jaki to jest profil człowieka, czyli czy na przykład zna angielski właśnie lub inne języki, czy wypowiadał się po stronie Ukrainy przeciwko Rosji. Myślę, że to powinny być rzeczy, które powinny zadecydować bezpośrednio właśnie w tych wyborach, ponieważ wbrew temu, co próbuje się teraz wyśmiewać, że ten czy inny poseł popisuje się, popisuje się znajomością języków obcych, no to ci posłowie, proszę Państwa, jeśli tam będą w Parlamencie Europejskim, to najprawdopodobniej będą prowadzić pojedyncze projekty.
Oni nie będą zajmować się przecież wszystkimi projektami naraz. Są pewne komisje, ale ludzie, którzy będą w koalicji większościowej, będą mieli większy wpływ na to, jak te projekty będą wyglądać, czyli jak będzie wyglądało prawo unijne. No to oczywiście jest lepiej, żeby byli to ludzie, którzy są w stanie komunikować się z posłami z innych krajów, aby przekonywać ich do danego punktu widzenia, który w danym momencie będzie na przykład czy to propolski, czy to proukraiński, czy po prostu antyrosyjski, tak? Ważne jest też właśnie dosłownie to, kogo konkretnie jako osobę wyślemy do Parlamentu Europejskiego. To było na tyle, jeśli chodzi o wartość merytoryczną. Mam nadzieję, że Państwo będą komentować, subskrybować i lajkować ten film, a już w najbliższą niedzielę podsumowanie, podsumowanie tygodnia i nie tylko. Tak w tym momencie zamknę ten program. Dziękuję, ja się nazywam Michał Waliszewski, a to był program z cyklu Świat na bieżąco na kanale Świat nie śpi M. Waliszewski. Dziękuję.